Ciebie wykorzystamy później. Sebuś.
No.
Co to takiego?
Tak.
To jest żółw nie żółwiowy.
Co się stanie, jak to zaatakuje?
Tak.
Jak nie?
Aha, nie ucieka. O.
<laughs> To możesz.
Jezus Maria!
To działa ci.
Nie pozwala mi.
<laughs> Jak on biega z tymi tam.
Weź mi wyślij zaproszenie.
Sebu! Sebu! Do ratunku!
Jezus Maria, wskakuj od spodu.
Nie, czemu ich tu przyniosłeś?
O nie!
Ej, lecą za tobą pszczółki.
Za kim?
<laughs> Za Witkiem. Witek, Witek, nie potrzebuję aż tyle. <laughs> On siedzi i kopie.
A few moments later.
Additional slots. Hub feature, personal storage.
<laughs>
Sixth objective, complete hub upgrade two. Note, portable mine buildings such as the smelter require a
Na trzy, cztery klikamy E. Trzy,
Trzy,
recipe advice.
cztery.
cztery.
No <laughs> dobra.
Pre, pre, pre. Pre, pre, pre. Wiemy.
<laughs>
Za Związek Radziecki. O co ci chodzi?
Witek, Witek, chodź tu do nas.
<laughs>
O!
Co wy robicie? Co ty robisz?
Porwał mnie.
Co jest?
Nie.
Ja chodzić nie mogę! Zejdź ze mnie no! Rurki i...
Building, storage container, hub feature, additional
i T T.
Ja mam więcej rurek.
biomass burner.
Ja mam rurki, mam pięćdziesiąt osiem
Więcej rurek i więcej...
Complete hub
rurek.
O, to ładuj.
upgrade six.
Gdzie mam ładować?
Note, there are no notes.
Tam, gdzie ładowałeś.
Mówimy o tosterze? No nie, pet mi spadł.
<laughs> Co?
O, co to jest? Co to jest mąka? Nie, to nie, to jest beton.
<laughs> No, Seba, spokojnie się na prętach znam.
<laughs> Co to było? No widzę.
Jezu.
A z tych birę zrobić od razu kable, tak?
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie, nie, nie.
Potrzebujemy wirę. Wirę, wirę.
Potrzebuję Wirę, wirę.
<laughs> Potrzebuję wirów.
<laughs> A potrzebujesz wirów?
<laughs>
To czekaj, chodź tu.
Nie, ty nie. Ty tam kop sobie.
No wirów mam przy sobie dwieście, tak?
Dobra, bo tysiąc pięćset potrzebujemy.
Ile?
Seba mi zabrał robocika. Mojego kolegę. Nazwałam go Stefan. Raz, dwa.
Bo to później robi się z tego biopaliwo, tak?
Ale to możesz dawać do skrzynki, nie dawaj mi tutaj.
<laughs> Jest, jest ogromne to jest wszystko.
No właśnie.
A.
A co teraz mam do roboty?
Rozmnażać się.
Kami, chodź.
O!
<laughs> Jak to jest mój
Idziemy!
<laughs> Halo, dzień dobry, Witek.
Dzień dobry, Kami. Cześć, Seba.
Siema, siema, co tam na dole? O cholera, to, to coś poszło ostro.
U mnie kubek poszedł, szklanka dokładnie. Ciu! O, węgiel.
No.
<laughs>
<laughs> Przyszła na węgiel.
Usłyszała węgiel, to jest jak, jak Maryla Rodowicz się wybudza.
No bo jeszcze mogłam jeszcze coś.
Ja w końcu nie będą widzieć.
Seba! Seba!
Słucham.
Chodź do mnie.
Zbieram k- drewno.
Sebu!
<laughs> Słucham.
<laughs>
Tak to mnie!
Dobrze, moje dziecko, już idę.
Gdzie jesteś?
Za domem.
Gdzie?
Z laboratorium.
Sebu!
Tam, gdzie ja jestem.
Sebu! O prezent.
<laughs> Podglądam cię.
Ty kur...
Kogo wyzywasz od kurw?
Ciebie.
Nie wiedziałam, że ty się tego dajesz.
Nie, utkaj tam.
<laughs> Ja nie wiedziałam. Było powiedzieć, to bym ci strój jakiś fajny.
Cicho.
Ma pięćdziesiąt jeden, Sebu!
Dobrze, dawaj. Ja bym gdzieś tutaj to wybudował.
Ale to duże jest.
O, na tym, na tym kamieniu jak Simba. Tylko obserwuj.
Nóżka mi latała przed nosem.
Co to się dzieje? Co to się sta... Co? Ej, tu widzę żółwia. Szkoda, że nie możemy go zabić. Udało się!
Nie!
Miałem zrobić śledź?
<clears throat>
Tabu!
Eba.
<laughs> Nie, zostawcie mnie już.
Ale ja mam prezent.
<laughs> Dobra, daj.
Dlaczego to tak daleko będzie?
Bo nie blisko.
Masz problem?
No mam problem.
Używaj nóg.
<laughs>
Ogólnie jak macie kół, nie? I rzeczy do produkcji, tak yy, najedziecie na to myszką i klikniecie sobie od jeden do dziewięciu, no, do, od jeden do zera, to wtedy macie pod tym paskiem na dole przypisane. Żeby szybciej się budowało. Nie, nie drzewo! <laughs>
<laughs> Niu.
No nie mogę tego wzmocnić, bo muszę tamto. Cio, Kobi.
Do kartonu go.
<laughs> Ty, ale ten raz fajny. O kurde! To się przyda, ale musimy mieć yy, sinka.
Jakiego simpa?
Nie sinka, tylko sinka.
Ja mam biopaliwo.
A ja mam chuja, yy, to znaczy...
Ja też mam chuja, co?
O.
Obydwoje macie w dupie, nie wiedziałam.
Co? Znowu, czy ja o czymś nie wiem.
U.
U niego to wujek siedzi. A Seba na jego kolankach.
Mówiłem ci, mamo! On był o osiemnastej.
<laughs> Wykręcę mu dupę. Czy dostanę gwiazdkę za to, że go pobiłam, za, że przeklina?
Nie pobiłaś mnie. Nie pobiłaś mnie. Dobra, żartowałem, pobiłaś mnie. <laughs>
Aj!
Co to za jem?
Pszczoły! Brzykną cię. Nie! To się nie da wskoczyć.
Cie!
O tu. Nie.
No da się, skoro ja wskoczyłem.
Nie umiem.
Aha.
Kamila, Kamila. Ja właśnie wszedłem na twoich oczach.
Myślę, że tego nie wiem. I, i no, no.
<laughs> No bo ty nawet nie, zobacz, patrz. Hop. Czekaj, czekaj. I tu w lewo.
Seba, <laughs> znowu mam problem, żeby wskoczyć.
Ale gdzie ty chcesz wskakiwać znowu? Nie, ja nie zawracam. Pierdzielę to. Coś cię zabije. Nie macie na liście już wtedy. Nie wchodzisz do mojego przedszkola.
Macie na liście.
No bo on sta- no bo on stał na przejściu, no.
Zmiotło cię z planu.
Raz, dwa, trzy, a chuj, wszyscy są.
No ale pan Stopek musi stać na przejściu.
Pan Stopek dba o twoje bezpieczeństwo.
Nie wiem, on mnie chciał bić.
Mój gwałt, no. O.
No nie! Ale musimy powrócić do kopania ręcznie, <laughs> ponieważ nie mam prądu.
Seba!
Jezus Maria.
Hop. Hop. Hop.
<laughs> Ale jest bez paliwa, więc chuj mi w dupę.
No biopaliwo musisz tam wrzucić.
A na co to jeździ?
Help me! Help me!
No to daj mi pojeździć. Daj mi pojeździć.
Ła. Ła.
Grzybek. Seba.
<laughs> Poczekaj.
No paliwo mi się skończyło.
<laughs> To się...
A wiecie, że jak porażycie drzewo prądem, to nic się nie stanie?
Jak go wygina. Jak poleciał.
<laughs> Bo jest drobny prąd.
Nie mogę, no.
A, ślimak. Ślimaczek.
<laughs> Ui.
Ale tutaj, o tutaj.
Jestem ciekawa w ogóle, czy Witek w ogóle widzi to, co ja robię.
Stój, stój, stój. Dobra, jedź. <laughs> Ale nie klep. <laughs>
<laughs> Dlaczego?
Ej, skała, skała!
Matko boska.
<laughs>
Jakie ryzykowne.
O cholera, co ty robisz?
To?
O. O kurde! Uderzasz w ten traktor jak połamany.
Ale ja nie uderzam.
Dlaczego słyszę?
Pszczółki, kurwa!
W ogóle ty jesteś u mnie w traktorze.
<laughs> U mnie też.
I ci głowa wystaje.
U mnie też.
<laughs>
U mnie chyba też. Ja normalnie sobie siedzę.
Jak ty tę kierownicę trzymasz w ogóle? Wejdę tu?
Zdarzenie mnicha.
Przejdę tędy?
Wszedłem.
Przejechałem.
Użyj skan Caterium.
Gdy Witek tam dojechał, to ja w sumie już tam byłam obok, nie?
<laughs>
Tą taką dużą?
Jaką?
E, nie tą taką cieńszą, tylko tą...
O luj! Aj!
A!
Wszystko dobrze? Żyjecie wy tam? Bo widziałem, jak spadaliście.
Zrzucił mnie z traktorka.
Się cieszę, że ja się potrąciłem, bo byś nie przeżyła tego.